Bardzo przepraszamy, ale byliśmy głodni.
<laughs> Częstujcie się, moi mili.
O?
Już nie pamiętam, kiedy ktoś mnie ostatni raz tutaj odwiedził. Wejdźcie, zapraszam do środka. Bardzo chętnie was poznam, moje dzieci.
Jaka gościnna.
Zobacz, Jasiu! Nigdy nie widziałam tak zastawionego stołu. Mięso, owoce, chlebek i mleczko. To prawdziwa uczta!
A częstujcie się, jesteście głodni.
<laughs> Dziękuję.
Pyszności! Mniam.
Mm, jeszcze.
Dokładka!
Mm, bardzo dziękujemy.
Chcielibyśmy się pani jakoś odwdzięczyć.
<laughs> A właściwie możecie. Wasza pomoc się przyda. Ostatnio mój wzrok znacznie się pogorszył. Możecie się u mnie zatrzymać, a jutro też was czeka wspaniały poczęstunek.
Ojej, to ten piękny ptak nas tutaj przyprowadził.
A teraz musisz mi pomóc przygotować wspaniały posiłek. O, pamiętam, ale już tak dawno nie jadłam ludzkiego mięsa. Nareszcie się doczekałam. Dziękuję.
A? A, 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 to Baba Jaga!
Podglądałeś!
A, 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 ma, ma, Małgosiu, Małgosiu, obudź się, wstawaj!
Co się stało?
Musimy uciekać, to jest Baba Jaga!
Co?
<laughs>
A, a, nigdy stąd nie uciekniemy! A,
To prawda! Nigdy stąd nie uciekniecie!
a,
Co wy wyprawiacie?
Uciekajmy!
Stójcie! Dokąd to?
Szybko!
A! Moja zakąska! Gdzie jesteście? <laughs> Czuję zapach świeżego mięska! Już nic was nie uratuje!
Ojej,
Nie uciekniecie mi!
Małgosiu, uciekaj!
Nie złapiesz nas! Małgosiu!
Au!
A masz!
Nareszcie się złapałam, chłopcze! Jesteś strasznie chudy i zupełnie nie nadajesz się do zjedzenia. Trudno, będę musiała cię podtuczyć, a potem przygotuję z ciebie pyszne danie i zjem.
Jasiu!
<laughs> Małgosia mi trochę pomoże i będzie się tobą opiekowała. Przenieś wody ze studni! <laughs> Jedz, chłopcze! <laughs> Jeszcze jedno. Musisz być tłuściutki. Zjadaj, zjadaj, zjadaj! <laughs> Myślę, że nareszcie zrobił się z ciebie tłuścioszek. Pokaż mi swój palec.
Y o!
Pośpiesz się!
A, dobrze. Proszę.
<laughs> Zaraz się przekonamy. Mm, Niemożliwe! Nadal jesteś chudzielcem! Będziesz musiał jeść jeszcze więcej, mój chłopcze!
<laughs> Hurra! O. Małgosiu, ale jesteś sprytna. Nareszcie się stąd uwolnię.
Tylko bądź ostrożny.
Masz, pewnie jesteś głodna.
Aha.
Uciekaj.
Jasiu, co ty wyprawiasz? Uszy mi puchną! Co to za okropne hałasy?
E, przepraszam, to moje zęby tak zgrzytały.
Radzę ci, Jasiu, żebyś natychmiast przestał zgrzetać.
Dobrze.
O? Co ja czuję? Czy to była twoja siostra?
Małgosiu, uciekaj!
Niestety nie mogę się ruszyć!
Ha, ha! No dobrze, moja droga. Mów, co tutaj robiłaś? Aha, teraz rozumiem. Poniesiesz zasłużoną karę! Nauczę cię posłuszeństwa!
Uciekaj! Zostaw moją siostrę!
A ty mały nędzniku! Niemożliwe. Jesteś całkiem tłuściutki.
E, wcale nie!
Mały oszust z ciebie! <laughs> Ojej, pięknie skwierczy. Czy upiekłaś już chleb?
E, muszę dołożyć drewna.
Małgosiu, znów mnie oszukujesz!
Nie, nie oszukuję.
Ajaj.
Nie sądzisz, że wystarczy tego drewna? Jeżeli będziesz niegrzeczna, to w pierwszej kolejności mniam zjem ciebie.
A, braciszku, ratuj mnie!
A jak myślisz? Lepiej cię upiec w piecu, czy może smażyć na oleju? Mniam, mniam.
A, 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 ratunku!
<laughs> Wiem! Zrobię z ciebie pieczeń!
Zostaw ją!
O, w samą porę! Ua! Ua! Ua!
Uważaj!
Mniam!
Uważaj na piec!
Au!
Szybciej!
Stójcie! Byliście moją ucztą!
Ratujmy się!
Musimy być silni!
Jasiu, zobacz! Pamiętasz, jak często się tutaj bawiliśmy?
Jasne, że pamiętam. Masz rację.
Jesteśmy w domu!
Moje skarby!
Tato, nareszcie!
Tato, nareszcie!
A, <laughs> jak to dobrze, że bezpiecznie wróciliście do domu.
A macocha?
Była dla was okrutna i spotkała ją zasłużona kara. Podczas burzy trafił ją piorun i umarła. Ale teraz, kiedy spadł deszcz, wreszcie skończy się susza i w końcu nastaną dla nas dobre czasy. <laughs>
Tatusiu!
Tatusiu!
Come on, boys and girls, to the world of fairy tales. Look around, enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Let's meet all our friends where magic never ends. The shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band.